Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wraz z początkiem presezonu dziesiątego Riot przygotował dla graczy wiele zmian nie tylko w runach kluczowych, ale również i w dżungli. Faza początkowa dla wielu bohaterów uległa lekkiej zmianie i w tym materiale chciałbym wam przedstawić początkowe czyszczenie dżungli dla każdej z klas. Bohaterów bowiem podzieliłem na tanków, A D off tanków oraz asasinów i w każdej z klas przedstawiać będę cztery cleary, jednocześnie je omawiając. Zapraszam oczywiście do obejrzenia materiału do końca, bo myślę, że naprawdę warto. Miłego oglądania! Na pierwszy ogień zacznijmy sobie od bohaterów twardych jak skała, czyli tanków. Jak wiemy, wraz z patchem dziewięć kropka dwadzieścia trzy Riot postanowił ulepszyć kluczową dla tanków runkę, czyli Aftershocka, czyli moją ulubioną. Jak możecie zauważyć na materiałach, zawsze staram się rozpocząć las od strony red side'u niż blue, ponieważ dostarcza on nam zupełnie więcej niż dany blue. Na przykład red dostarcza podpalenie na stwory, wzmocnione autoataki oraz na gankach spowalnia przeciwnika w małym stopniu. Jest to poniekąd lepszy zestaw, dlatego sądzę, że w early game lepszy jest po prostu red. Po redzie poza Sejuani udaje się na raptory, ponieważ postacie jak Zac, Rammus jak i Amumu radzą sobie na nie bez problemu, nie tracą oni tylu H P co Sejuani, dlatego nią po prostu udaje się na wilki nieco szybciej. Kolejnym kampem przedstawionych bohaterów są wspomniane przed sekundą wilki. Na Rammusie po wielu grach mam tak zwanie wyliczony schemat punktów doświadczenia, że zawsze po dwóch małych wilkach udaje się na niebieskiego buffa. I pewnie się teraz zapytacie dlaczego. Ponieważ całe wilki dostarczają mi co prawda więcej expa, ale utracę więcej H P. A to w sumie sensu nie ma, skoro i tak po blue z dwoma małymi wilkami i tak osiągniemy trzeci level, więc szczerze mówiąc, po co się obijać? Oszczędzam w ten sposób kilka sekund oraz cenne punkty zdrowia. Wracając do clearu, później wszystkimi postaciami udaje się na niebieskiego buffa, którego robię oczywiście bez problemu, jednocześnie używając jeden, może dwa staki potki na zdrowie, zależnie od sytuacji. Posiadam w tym momencie trzeci poziom i zależnie od sytuacji na różnych liniach, głównie na bocie czy też topie, bo tam s-, najczęściej staram się gankować, albo zmierzam na ganka z mniej więcej siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent zdrowia, albo po prostu dokonuję próby zabicia żaby, jeżeli mam czas. W tym momencie średnia jest minuta mniej więcej dwa czterdzieści do trzech minut, smajtuję żaby, by mieć reset smite'a i oczywiście więcej H P i w takim stanie udajemy się na żuka. Podczas udania się na żuka używamy totemu wizji w miejscach, które widzicie w materiałach oznaczonym pingiem i po prostu robimy żuka. W ten sposób mamy trzy i pół poziomu, wyczyszczoną prawie całą dżunglę, no i możemy oczywiście się albo wycofać, albo dokonać ganka na całym H P. Kolejnym podpunktem w tym odcinku to postacie A D albo A D off-tank, które można oczywiście budować w zasadzie na wiele sposobów. Można je budować zależnie od gry, jak i przeciwników w enemy teamie, czyniąc z nich w zasadzie dużym stopniu flexowego pika.
Odnośnie runek, każdą z następujących postaci przedstawionych na materiale nagrałem wraz z Conquerorem. Cleary do tych postaci, które widzicie na ekranie, się różnią od tych prezentowanych przed chwilą tanków. Olafem czyścimy absolutnie wszystko w naszej dżungli po kolei, zaczynając od blue, kończąc na golemach. Dosyć ważnym elementem tutaj przy Olafie jest to, że na trzecim poziomie nie wybieramy po prostu umiejętności kolejnej pod E, tylko po prostu ulepszamy nasz topór w celu zwiększenia obrażeń w dżungli i zmniejszeniu czasu odnowienia oczywiście tego toporu. Innym czyszczeniem dżungli zaś może popisać się Kayn. W jego przypadku pozwoliłem sobie dodać gameplay Karasmaja, słynnego O T P K Kayna z N A, który niedawno nagrał na swój kanał na YouTubie cleary do tej postaci. Różni on się bardzo mocno od Olafa. Zaczyna on bowiem od Reda, następnie robi raptory i wchodzi on po prostu do dżungli przeciwnika, czyli na tak zwanego invade'a. Istnieje, jak mówi, duża szansa, że zdobędziemy buff przeciwnika, jednocześnie go również wyeliminujemy. Kayn bowiem potrzebuje we wczesnej fazie rozgrywki walk, ponieważ musi on naładować swoją furię, by się przemienić w Darkina czy Rusta. W materiale Karasmaj dodał również, że warto po tym clearze od razu zgankować boczne linie takie jak top czy również i bot, ponieważ w drugiej minucie czterdziestej sekundzie, no nie oszukujmy się, nikt ganka po prostu się nie spodziewa. W przypadku Lee Sina oraz Jarvana mają oni wręcz identyczny clear w dżungli, który w zasadzie widzicie na, na materiale, dlatego sobie pozwolę omówić ich po prostu dwóch naraz. Starajmy się zawsze zaczynać tymi postaciami od Reda, ponieważ obie postacie bazują na autoatakach. Następnie zmierzamy na wilki, blue oraz żabę. Posiadamy bowiem trzeci poziom, mniej więcej pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent zdrowia i możemy się podjąć żuka. Jarvan ma lekką przewagę nad Lee Sinem dzięki pasywie, dlatego swój clear zakończa on zawsze o parę sekund szybciej niż Lee Sin. Pragnę również dodać, że czasem taka wiedza może nam po prostu pomóc się domyślać, gdzie znajduje się przeciwnik w danym miejscu. Ostatnim podpunktem w tym odcinku są asasini, jak i również postacie typu carry, na przykład Twitch. Na większości postaci typu assassin bądź carry gra agresywna jest niemalże obowiązkowa, ponieważ postacie typu Nidalee, Elise i tym podobne polegają najbardziej na wczesnych fazach rozgrywki. Runy do przedstawionej czwórki na ekranie to Dark Harvest dla Elise i Nidalee, Press the Attack dla Twitcha oraz Lethal Tempo dla Nocturna. Zacznijmy najpierw od kobiet, czyli Elise oraz Nidalee. Posiadają one w stu procentach ten sam clear. Mogą one zaczynać od obu stron, lecz sądzę, że autoataki są bardziej ważne niż drobne skrócenie czasu odnowienia umiejętności na pierwszych poziomach. Kolejnym kampem są oczywiście wilki. Starajmy się najpierw zniszczyć mniejsze stworki, aby po prostu swoje umiejętności skupić jak najbardziej na większym wilku. Potem jest standardowo niebieski buff. Staramy się w tym przypadku autoatakować jednocześnie uciekając od niego, tak zwanie po prostu kajtować blue buffa. W przypadku niskiego zdrowia możemy użyć smite'a i udać się na żabę, lecz ona w sumie nie powinna nam sprawić problemu przed jeszcze trzecią minutą, dlatego ważnym elementem i punktem jest tutaj albo na blue, albo na żabie użycie smite'a w celu resetu.
Następnie wraz z trzecim poziomem albo udajemy się na ganka na przykład na topa, albo po prostu zmierzamy na żuka. Cały clear osiągamy tuż przed wybiciem trzeciej minuty trzydziestej sekundy na zegarze. Jeśli chodzi o Nocturna, dosyć ważnym elementem u niego jest farmienie się do momentu osiągnięcia umiejętności specjalnej. Nie oszukujmy się, bez niej moim zdaniem Nocturne pomimo licznych wzmocnień jest po prostu słaby. Grając Nocturnem starajcie się farmić dżunglę do momentu, aż nie uzyskacie umiejętności specjalnej, bo bez niej tak naprawdę nikogo nie jesteśmy w stanie zabić jeden na jeden. Pragnę również dodać, że we wszystkich nagraniach przedstawiam clear bez niczyjej pomocy, a to w zasadzie dużo zmienia, jeśli chodzi o zdrowie na danych postaciach. Dlatego na przykład w przypadku Twitcha nie gankuję linii na drugim poziomie i się nie cofam, tylko po prostu podejmuję się dalszemu clearowaniu dżungli i jak możecie zobaczyć, no niestety Twitch nie jest aż takim tankiem i mocno natracił na zdrowiu, dlatego musiałem sobie pomóc. W przypadku Blue musiałem zesmajtować dosyć wcześnie, no i jak widzicie dałem radę. Tym skromnym akcentem dziękuję moi drodzy za obejrzenie tego materiału do końca. Mam oczywiście nadzieję, że po części wam pomógł clearować dżunglę w tym sezonie oraz mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnij zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami oraz zapraszam na moje social media, gdzie informuję na bieżąco, jakie niedługo poradniki się pojawią na moim kanale. Link masz w opisie, także ja spadam, na razie, strzała!